Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym projekcie. Tym razem jest to Tomb Raider Anniversary. Cóż, bardzo nie mogłam doczekać się tej serii, <laughs> bo jest to moja ulubiona część z trzech ostatnich Tomb Raiderów, czyli Legend, Anniversary oczywiście i Underworld, którą e, nagrałem w ostatnich odcinkach. E, co ciekawe, Anniversary została e, stworzona po Legendzie, ale fabuła e, opiera się przed Legendą, czyli e, to dokładnie widać w posiadłości Croftów, ale to o tym później dopiero. Co jeszcze mogę dodać? Gra została stworzona przez Crystal Dynamics, a wydana przez Eidos, jak y, wszystkie trzy części. Ym, znaczy, wiem, że było więcej części, ale ja mówię o tej serii, y, tych serii trzech części, która została wydana w trzech ostatnich latach, bo tak, w dwa tysiące szóstym właśnie tak, właśnie chyba Legend, w siódmym teraz i ósmym Underworld. Mm, hmm. Te, data premiery y, na całym świecie była pierwszego czerwca dwa tysiące siódmego roku. Co ciekawe, mm, data premiery y, w Polsce była chyba siedem dni później, czyli w ósmym, czyli w ósmym dniu czerwca. Aha, i jeszcze jedna ym, rzecz. Gra jest dozwolona od szesnastu lat, ale ja nie widzę w niej żadnych rzeczy, ym, która mogła być, nie wiem, w jakiś sposób, ym, nie wiem, drastyczna. Nie ma żadnej krwi, ani innych. Co prawda, tak, są pistolety, ale ym, Nie, nie ma żadnych wątków takich niedozwolonych. Wszystko jest dozwolone, tylko y, właśnie to zobaczyłem na dokładce, tak się zdziwiłem, bo grałem w tą grę i y, nie miałem po prostu żadnych y, nie miałem żadnych trudności, no chyba że pod względem wiekowym, tylko że chodzi o trudność, ale gra była stosunkowo łatwa. Chociaż nie jestem zbyt bystry w tych grach, a zwłaszcza w Tomb Raiderach, bo te pierwsze części są, no, trzeba trochę pomyśleć. Hmm, co jeszcze mogę dodać? Ym, dobra, utworzę sobie nowy profil, bo ja to chyba przechodziłem dwa razy tą grę. Doszedłem do Egiptu i chyba w Egipcie powstałem, to stanąłem, to chyba była druga próba. Ym, ogólnie gra mi się bardzo podoba. Sekretów jest bardzo niewiele. W nagrodach później wam pokażę. Ym, dobra, zmień profil. Ja tutaj miałem. Niech będzie takie. Niech będzie mój kanał. No. I jeszcze ciekawszą rzeczą, ym, tak samo było w Legendzie, tło zmienia się wraz z przechodzeniem gry. Y, ogólnie na razie jesteśmy w Peru i dla Peru charakterystycznym tłem jest właśnie takie tło. Y, bardzo szko- szkoda, że gra nie jest dłuższa, bo gra jest stosunkowo krótka. Jest chyba są cztery poziomy, albo pięć razem z posiadłością, posiadłością Croftów. Ym, tylko że poziomy są ogólnie podzielone na... Znaczy mi te lokacje są podzielone na poziomy. Tak z cztery poziomy na jedną lokację. Chyba w Egipcie i chyba w ostatnim poziomie jeszcze są po trzy. W ostatniej, w ostatnich lokacjach są po trzy poziomy. Ym, lokacje to między innymi Peru, ym, Grecja, Egipt i Zaginiona Wyspa. Moim ulubionym poziomem, znaczy lokacją jest oczywiście Grecja, bo uwielbiam Grecję. Nie tylko ze względu na grę, ale i też No też w ogóle w rzeczywistości te architektura i greccy bogowie to no, po prostu w dobrym znaczeniu brak mi słów, w dobrym znaczeniu. Aha, czy mam jeszcze coś do dodania? Nie. Zapraszam do, do oglądania. Gram na poziomie średnim. Aha, i jeszcze jedno. Ręczne chwytanie będę mieć oczywiście na włączonym i sprawdzę jeszcze sobie ustawienia. Dźwięk. Dobra, tutaj mam na klawiaturze przycisk, będę sobie przyciszać, przy, pogłośniać. No dobra, znaczniki komentarzy odblokujemy po sekretach. Yy, mhm, dobra, to jest dobrze. Zobaczę jeszcze sobie sterowanie. Yy, chwytanie, tak, ma, chwytanie będę mieć na F, bo jakbyście spojrzeli na klawiaturę, yy, gra, grę steruje się na wsadzie, czyli A W S D. I gdyby połączyć spację z kontrolem, bo spacja odpowiada za skok i mie-, mielibyśmy jeszcze kierować wsadem, to ja dziękuję bardzo. Producenci się raczej nie postarali w konfiguracji klawiatury, a oczywiście możemy sobie ustawić klawiaturę sami. Celowanie, aha, tryb przełączania. Są trzy tryby. Ręczne, nie lubię ręcznego, bo podczas ym, po prostu trzeba trzymać prawy przycisk myszy, a ja tego bardzo nie lubię. Nie wiem, czy mi się różni. To jest tryb trzymania różni, to jest chyba to samo co ręczne, tylko yy, że chyba, nie wiem. Nie będę na razie tego sprawdzać. Yy, będę mieć na trybie przełączania, tak mi jest wygodniej. Czułość myszy mam na największym. Ogólnie największy jest dwadzieścia. Yy, bo automatycznie po wgraniu gry miałem chyba na małym, niskim poziomie czułości myszy i było fatalnie. Po prostu szkoda słów w gorszym znaczeniu. Tak, no, strzał, tak, dobrze, wszystko jest ok, tylko to ręczne chwytanie trzeba było zmienić. No. Tryb walki, dobra, wszystko mamy dobrze. Jeszcze zobaczę. Aha, i jak jeszcze jedno. Yy, pewnie już dawno zauważyliście na początku gry, yy, język mam ustawiony na polski, czyli yy, w końcu mam jednego, chociaż jednego Tomb Raidera w polskiej wersji językowej, co mnie bardzo cieszy. Yy, napisy będę wyświetlać, bo tak jest czasami lepiej. Yy, kody odblokowujemy podczas przechodzenia gry. Za bardzo się rozgadałem, ale to, to rozgadanie było przydatne, gdyż zawierało ono bardzo wiele informacji. Mhm, nagrody będziemy też... O, listę od fanów chyba mam na samym początku. Stroje, no, standardowe. Mm, dobra. Tutaj możecie sobie poczytać. Sobie możecie y, y, pod, podtrzymać pauzę i w ogóle. No więc tak, y, wszystko już powiedziałem, także zapraszam bardzo serdecznie do oglądania.
Now what's a man gotta do to get that sort of attention from you?
If that's the sort of attention you want, Larson, you're well on your way.
Sounds like fun, but I'm only here to make an introduction. Lara Croft, meet Jacqueline Natla of Natla Technologies.
Good afternoon, Miss Croft. My research department has recently turned its focus to the study of ancient artifacts, and I'm led to believe that with the right incentive, you're just the woman to find them for me.
I'm afraid you've been misled. I only play for sport.
Which is precisely why I've come to you, Miss Croft. This is a game you've played before, with your father. You both spent years searching for the Scion of Atlantis. All you needed was the location of Qualopec's tomb.
You found Vilcabamba.
How quickly can you get to Peru?
Vilcabamba continues to elude us, and my insistence that we press on in spite of these failures has morale low. I suspect Jenkins to be the author of this sedition. He simply refuses to accept the possibility that Atlantis is the foundation upon which all known civilizations were built. Increasingly, I find it is Lara alone who remains untainted by academic dogma and open-minded enough to see this truth.
Lo siento.